370 euro.
Ja pierdzielę.
To ja nieco ponad 9 lat temu, pakując jeden z pierwszych t-shirtów, który stworzyłem, jeszcze wtedy na potrzeby znajomych z treningów, a łącznie sprzedałem nieco ponad 15 sztuk. To też ja, tym razem obok naszej przestarzałej kolekcji, z której ostatnie rozmiary do tej pory zalegają nam na magazynie, a minęło już kilka lat. Dlatego nieco ponad rok temu zdecydowaliśmy się zrobić coś lepszego. Stworzyliśmy pierwszego dropa, który naprawdę przypadł do gustu naszym odbiorcom, ale w pierwszy dzień sprzedaliśmy tylko około 15 koszulek. Bo nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale w obecnych czasach na rynku jest po prostu przesyt ubrań. Rocznie przybywa ponad milion nowych marek. A to oczywiście sprawia, że sprzedaż ubrań już nie jest taka prosta. Więc prawda jest taka, że moja działalność do tej pory była jedną z takich firm. Czyli robiliśmy wszystko tak samo, bez specjalnego pomysłu i oczekiwaliśmy, że coś magicznie się zmieni. No i wiecie, to nie jest tak, że się do tego nie przykładaliśmy, czy też niewystarczająco ciężko pracowaliśmy. Po prostu nie mieliśmy dobrego pomysłu i nie do końca to czuliśmy, bo nie mieliśmy w tym sporego doświadczenia. Ale wiecie, też nie było tak źle. Ja coraz częściej idąc na siłownię widziałem kogoś w naszych spodniach albo koszulce, a nawet w materiałach topowych polskich twórców, tutaj pozdro AJ i pozdro dla pana w naszej koszulce, który dźwigał GTR-a, a ostatnio nawet Mam Talent. Ale kilka miesięcy temu zdaliśmy sobie sprawę, że jeżeli chcemy wejść na wyższy poziom, to trzeba coś zmienić. Dlatego nieco ponad 2 miesiące temu zapisałem sobie w notatniku jeden cel. Chcę sprzedać 300 ubrań w dosłownie kilka dni, ale stosując inną strategię. Zanim powiem wam, czy udało mi się zrealizować ten cel, cofnijmy się o 2 miesiące. 300 ubrań. Z jednej strony to naprawdę nieduża ilość, przecież firmy sprzedają tysiące ubrań, a niektóre nawet dziesiątki tysięcy. Jednak dla nas był to dosyć spory przeskok, dlatego że najlepszy dzień sprzedażowy to było prawdopodobnie między 15 a 30 ubrań jednego dnia, gdzie myślę, że było to bliżej tej dolnej granicy. A to oznacza, że tym razem musieliśmy przebić ten wynik nie dwukrotnie, nie trzykrotnie, a razy kilkanaście. No więc to już nieco większe wyzwanie. Na tym etapie wiedziałem już, że stworzenie super projektów, profesjonalnej sesji zdjęciowej, a także materiałów promocyjnych wrzuconych na Instagrama po prostu nie wystarczy. Musieliśmy stworzyć hype i sprawić, że każdy będzie chciał kupić nasze produkty dosłownie kilka minut po tym, jak uruchomimy naszą stronę. No a jako że pokazuję Ci całe kulisy tego procesu, to opowiem Ci teraz, jak planowaliśmy to zrobić. Robiliśmy to bez doświadczenia, staraliśmy się troszeczkę doszkolić z tej tematyki, ale dalej mocno bazowało to po prostu na naszej intuicji. Plan składał się z 3 etapów. Po pierwsze, zaangażowaliśmy naszych najmocniejszych influencerów, sprowadziliśmy ich z Francji do Polski, rozpisaliśmy skrypty I zaczęliśmy działać. A dodatkowo ja zaangażowałem się, tworząc całą serię od kulis, pokazując Wam, jak to wszystko wygląda. Postanowiliśmy zrobić coś, czego jeszcze nie zrobiła żadna marka w kalistenice, czyli stworzyć profesjonalne trailery, które będą czymś innym niż to, co do tej pory w tej branży się dzieje. Łącznie udało nam się stworzyć 4 trailery, które przedstawiały historię i tworzyły jedną spójną całość. Z jednej strony efekt był super, bo ludzie byli naprawdę mocno zaskoczeni i duża część z tych naszych stałych obserwujących zainteresowała się i oglądała wszystkie materiały od deski do deski. No ale jednak była też część osób, która niestety trafiła na przykład na trzeci albo czwarty trailer i przez to nie do końca wiedziała, o co chodzi w całej tej koncepcji. I z tego już wyciągnąłem pierwszy wniosek. Po drugie, po pierwszym trailerze zostawiliśmy widza z dużą dozą niepewności. To znaczy gdzieś tam przeplataliśmy ubrania, ale tak naprawdę nie do końca wiadomo było, o co chodzi, jak wyglądają wzory, czego to w ogóle dotyczy i czy w ogóle będzie to nowa kolekcja. I tutaj chciałbym podać Ci pewien przykład. Na pewno nieraz oglądałeś serial na Netflixie i zauważyłeś, że dany odcinek kończy się w taki sposób całkowicie zaskakujący, pojawia się jakiś nowy wątek, coś nie do końca wyjaśnionego, co skłania Cię do tego, żeby nacisnąć następny odcinek. I to jest stały zabieg, z którego korzystają reżyserzy, a my postanowiliśmy wykorzystać ten pomysł. I po trzecie, efekt strachu, który wykorzystują największe marki na świecie. Zasada była prosta. Nasz drop będzie limitowany, a wzory już nigdy nie wrócą na sklep. Jeżeli ktoś nie zdąży załapać się na dane ubranie, no to niestety nie będzie miał okazji nabyć go w przyszłości. Dla przykładu, bo powoli przechodzimy sobie do podsumowania i wyników. Najszybciej wyprzedała nam się bluza z wzorem na plecach i wyobraź sobie, że były osoby, które zamawiały po kilka sztuk tej samej bluzy. A dodatkowo kilka dni po dropie dostałem kilka wiadomości od osób, które niestety nie załapały się na właśnie tą bluzę. Dostawaliśmy też wiadomości na priv, czy jesteśmy w stanie odłożyć kilka sztuk ubrań, jednak tego nie zrobiliśmy, bo chcieliśmy, aby każdy miał równe szanse. A teraz wracając, nasze działania odbywały się głównie na Instagramie, nie korzystaliśmy z żadnych płatnych reklam i zdecydowaliśmy się na to, aby pierwszy tydzień był poświęcony właśnie na takie mini detale, które jeszcze nie do końca mówią o tym, że to w ogóle będzie kolekcja. Czyli nagrywaliśmy dużo behind the scenes, natomiast kolejne 2 tygodnie to już stricte były publikacje praktycznie codziennie, aby na kilka dni przed rozpocząć odliczanie. No to przejdźmy do podsumowania, jak nam poszło. 30 marca, godzina 18. Równo o tej godzinie wysłaliśmy informację do wszystkich naszych potencjalnych klientów. Na stronie zagranicznej w pewnym momencie było blisko 200 osób, a zazwyczaj jest to dosłownie kilka. Już po dosłownie minucie można było usłyszeć ten charakterystyczny dźwięk. Padło pierwsze zamówienie, a później kolejne, kolejne i kolejne. I do tego momentu wszystko szło według planu. Jednak chwilę później dostałem informację, że Polska strona przestała działać. No niestety rozwalili stronę. Błąd laika. Nie przewidzieliśmy, że przy takiej liczbie osób będzie potrzebny nowy, dedykowany serwer, na którym powinna stać ta strona. I wiesz, z jednej strony to dobry znak, ponieważ było spore zainteresowanie i takie rzeczy po prostu się zdarzają, ale z drugiej strony mi mega zależało na tym, żeby każdy miał równe szanse na nabycie danego produktu, więc musieliśmy ratować sytuację.
Prezes teraz próbuje rozwiązać problem ze stroną.
Niestety nie pomogło to, że była niedziela i co prawda programista tutaj wykazał się inicjatywą, jednak osoby od serwerów nie były dostępne, więc postanowiliśmy przekierować naszych polskich klientów na zagraniczny sklep, dodatkowo tworząc specjalny kod rabatowy. Po niecałej godzinie na szczęście polska strona zaczęła działać, a ja odświeżając aplikację zobaczyłem kolejnych 25 zamówień. A teraz przejdźmy do podsumowania. Czy udało nam się osiągnąć cel, który sobie wyznaczyłem? Nie, ale było blisko. Sprzedaliśmy 260 ubrań z nowej kolekcji, a dodatkowo 20 produktów, które nasi klienci po prostu dorzucili do koszyka, generując przy tym ponad 50 tysięcy przychodów. I teraz ważne, mowa oczywiście o przychodach. Ja chciałbym być tutaj w pełni transparentny, ponieważ wiem, że jest bardzo dużo tego typu materiałów w sieci i część z nich jest po prostu przekłamana albo tworzy jakieś wyimaginowane wyniki, które po prostu nie są realne, bo wiecie, to nie jest problem wygenerować x przychodu, jeżeli wydajemy na przykład 3 razy x na reklamę, ale nie do końca o tym wspomnimy. Więc tutaj chciałbym przekazać Ci, jak to wyglądało w rzeczywistości. Musisz być przede wszystkim świadom tego, że same koszty realizacji tego projektu wynosiły około 30 tysięcy złotych i mówimy tutaj oczywiście o wyprodukowaniu ubrań, a także o działaniach marketingowych. Nie są tutaj uwzględnione koszty stałe, jak magazynowanie, obsługa profili i wiele innych, które tak czy siak realizujemy, więc dla uproszczenia jest to około 20 tysięcy brutto zysku, co oczywiście musimy również opodatkować. Natomiast zostały nam jeszcze ostatnie rozmiary produktów, które na pewno wyprzedadzą się na przestrzeni najbliższych dni. Myślę, że też po tym materiale kilka osób wpadnie na stronę i dokona zakupu, jeżeli nosi na przykład L-kę, bo tych rozmiarów zostało nam najwięcej, więc finalnie będzie to większa kwota, prawdopodobnie nieco ponad 10 tysięcy złotych. Czy jest to dużo? Myślę, że każdy z Was zinterpretuje to na swój własny sposób. Dla mnie osobiście nie, względem tego, jakie były nakłady tutaj czasowe, zaangażowanie, ile trwała cała akcja. Natomiast nie to jest najważniejsze, ponieważ ja się bardzo cieszę, że zrealizowałem ten projekt. Daje mi to perspektywę na rozwój mojej marki, już wiem, w jakim kierunku chciałbym dążyć. No i oczywiście celem jest kolejny drop, który będzie już w lipcu. No i fajnie by było tym razem sprzedać więcej ubrań, wtedy te koszty fajnie się rozbiją względem skali. No i takie mam plany. Czy ja jestem zadowolony? Tak. Wiadomo, jest pewien niedosyt. W końcu nie udało mi się zrealizować tego celu, a jednak pokazuję wszystko transparentnie. Bardzo się cieszę, że mogłem realizować ten projekt. Na pewno w mocnym stopniu mnie rozwinął. Mega się jarałem, tworząc te wszystkie rzeczy, przygotowując scenariusze z teamem. No i oczywiście tutaj z tego miejsca chciałbym wszystkim podziękować. Szymon, Julka, Ola, Max, Krzysiek, a także chłopaki, Ilias Dajlong, a także Kuba Kanton.
No bez Was by to nie było możliwe i oczywiście bez Was, jeżeli jest tutaj osoba, która nabyła nasz itemek z dropa, to zostaw komentarz, ja osobiście Ci dziękuję, no bo dzięki Wam mogę tworzyć takie fajne rzeczy. Teraz czas wrócić do kalisteniki, ten projekt zamykamy, w lipcu ruszamy z nowym i widzimy się w kolejnym. Do następnego.